Dzień dobry, salon Mazda Fiałkowski w Zielonej Górze chciałby zaprezentować kolejny samochód, który mogą Państwo nabyć. Mazda 3 nowej generacji, samochód w pięknym kolorze czerwonym Soul Red Crystal, w trójwarstwowym kolorze z drobinkami aluminium, jest dostępny w naszym salonie od ręki. Prezentowany samochód jest wyposażony w dwulitrowy silnik 122-konny w technologii mild hybrid, czyli miękkiej hybrydy. Samochód wyposażony w najbogatsze wersję wyposażenia, czyli wersję Hikari z dodatkowym pakietem skórzanej tapicerki Luxury Black. 18-calowe ciemne grafitowe felgi aluminiowe, przyciemniane szyby z tyłu, czarne nakładki na lusterkach dodają mu bardzo sportowego charakteru. Średnie zużycie paliwa takiego samochodu to w granicach około 7 litrów, także bardzo niewiele, jeżeli chodzi o dwulitrową jednostkę. Podwójne rury wydechowe z tyłu, pełne światła LEDowe, jak Państwo mogą zauważyć z przodu, jak i z tyłu samochodu. Bardzo ładnie prezentują się tutaj przy tym czerwonym kolorze. Jeżeli chodzi o przednie lampy, to są w technologii LEDowej, matrycowej, czyli światła do jazdy dziennej, mijania i drogowe są w tej technologii. Oraz mamy tutaj dodatkowe spryskiwacze świateł przednich. W środkowej części grilla znajduje się hologram znaczku Mazda, pod którym schowany jest aktywny tempomat. Z przodu widzimy system kamer monitorujący drogę, odpowiedzialny za asystenta utrzymania nas w pasie ruchu oraz system automatycznego awaryjnego hamowania, jak i system sczytywania znaków drogowych. Otwieranie samochodu poprzez system bezkluczykowy, wystarczy pociągnąć za klamkę i drzwi samochodu automatycznie się otwierają. System nagłośnienia przestrzennego Bose daje olbrzymi komfort słuchania muzyki podczas jazdy. Dodatkowo element wizualny, aluminiowe nakładki z podświetleniem progów. Wnętrze, tak jak już wspomniałem, tapicerka skórzana, sterowana elektrycznie. Fotel kierowcy ma pamięć dla dwóch osób. Bardzo łatwe programowanie konsoli bocznej. Kierownica multimedialna z pełną obsługą tempomatu aktywnego, który znajduje się w jej prawej części. Z lewej strony widzimy obsługę zestawu głośno mówiącego oraz sterowanie głośnością w samochodzie. 7-calowy kolorowy wyświetlacz pokazujący prędkość ze zmienną grafiką. Cyfrowy rzutnik head-up znajdujący się w przedniej części samochodu. Duża 9-calowa stacja multimedialna obsługiwana poprzez joystick w konsoli środkowej. Sześciobiegowa hydrauliczna skrzynia biegów. Panel klimatyzacji dwustrefowej automatycznej znajduje się w środkowej części konsoli. Niżej znajdują się również przyciski do podgrzewania foteli oraz podgrzewania koła kierownicy. Odpalanie samochodu odbywa się za pomocą przycisku Start-Stop.
W tylnej części kierownicy możemy zauważyć również łopatki do zmiany biegów. Jeżeli któryś z kierowców ma zacięcie lekko sportowe, tutaj samochód daje również takie możliwości. W tylnej części kanapy spokojnie usadowią się nawet wyższe osoby. W środkowej jej części widzimy również podłokietnik, który ma dwa miejsca dedykowane na kubki. Bagażnik 350-litrowy spokojnie pomieści dwie duże walizki, bądź też trzy mniejsze, więc wyjazd na wczasy nie stanowi problemu. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia samochodu na żywo w salonie Mazda Fiałkowski, zlokalizowanego przy trasie północnej 12B w Zielonej Górze, bądź też do kontaktu telefonicznego z naszym salonem lub poprzez aplikację Messenger, WhatsApp. Chętnie pokażemy Państwu samochód tutaj bezpośrednio na żywo. Przygotujemy zindywidualizowaną ofertę na samochód, jak i na finansowanie.